To sprawdzić, kiedy jest wesele i którędy wracają do domu.
To nic nie do, ona mo nęcić, lotać.
Nie, ja idę do domu.
Bercik, tam ktoś się drze!
Chyba się ktoś topi.
Myślicie, że ktoś o tej porze robi wesele?
A Zbyszek, dziołchy się topią, słoneczny patrol na ratunek!
Tak jest! Bercik! Bercik, pomagaj, pomagaj! A. Bercik, udało się.
No, to proszę odsunąć się od zwłok. Tym bardziej, że to piękne zwłoki, nie?
Co?
Coś ty powiedział?
A chciałem powiedzieć, że to e, cenne zwłoki, na waga złota.
No.
Przystępujemy do reanimacji usta-usta. Na pozycję.
To ja mogę.
O nie, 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 nie. Jo.
Zaraz, zaraz, a dlaczego ty, a nie ja?
Właśnie, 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 czemu?
Cicho, głupio.
Właśnie, cicho, głupio. Ja tu jest reanimator przodowy, żadnej reanimacji się nie boję.
A, ja się też nie boję. Razem żeśmy wyciągali, to razem będziemy reanimować.
A sprzęt do reanimacji usta-usta masz?
Sprzęt? A jaki sprzęt?
No widzisz, że jesteś nieprzygotowany. O. Ja reanimuję, ty podawasz tempo. Uwaga!
Nie, nie, stop, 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 zaraz. Ty chcesz reanimować za stówę, to ja spuszczam cenę do trzech dych i ja reanimuję.
Tak, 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 tak.
O, przepraszam. Cicho!
Widzisz?
Ja reanimuję zadycha. <laughs>
Ale to, to, to ja reanimuję gratis w promocji.
A to ja dopłacę jeszcze do każdej reanimowanej dwadzieścia złotych. No.
Trzy dychy!
Zbyszek, ja nie mam więcej.
I bardzo dobrze. Reanimacja po raz pierwszy, reanimacja po raz drugi. Sprzedane. Uwaga!
A tam by czekał.
I koniec tego cyrku. Wynocha stąd topilicę w tej chwili.
Y
Ale kiedy my?
Ale my chciałyśmy nic naprawdę.
Bo was zaraz chyta za włosy, wciepna do wody i wypłyniecie pod kakao tazwą, tam was reanimują.
Ale my tylko...
Albo i nie! I więcej was tu nie chcę widzieć!
Andzia, Andzia, ty w ogóle nie masz współczucia do ludzi, no.
y właśnie, właśnie.
Za grosz współczucia, no. Takie fajne ciała nam się trafiły. Martwe oczywiście prawie.
Ty, żeś zapomniał, żeś ty ze mną żonaty?
Jaki? No, ale my tylko chcieliśmy ratować. A jakby się potopiły, to co?
No.
I szkoda by ci było.
O, jakie to było piękne.
Bercik, chodź, idziemy do domu.
Czekaj, może się ktoś jeszcze utopi.
No ale sam widzisz, to, że to nie jest takie proste. A poza tym to musi być jakiś facet.
A? Ciekawe, czy faceta byście też tak ochoczo wyciągali.
Musisz wiedzieć, że prawdziwy słoneczny patrol wyciąga z wody wszystko, co podpłynie.
Ja? I facetowi też byś zrobił metoda usta-usta?
Do ratowania życia wszystko.
O, zdaje się, że będziesz miał okazję.
Co, gdzie?
Pan Ślimok wraca z negocjacji.
I Berci, on zaraz wleci.
Jezus, wleciał!
Jerunie! Wleciał, co za pech!
No zbierajcie się, człowiek się topi! Szybko!
Berci, on rzeczywiście wleciał.
A może on ino udawał, że wleciał, co?
Udawo, nie udawo, musicie go ratować, od tego żeście tu są. No szybko, chłopcy, zbierajcie się!
Ale Andzia, po tym, co było, taki ślimak, eee.
Dobra, Zbyszek. Weź goło. Na ratunek.
Szybciej!
Tak już idziemy szybko, nie? Halo!
Halo!
Jebnij mu koło.
Halo!
Czekaj. Halo, panie Ślimok! Żeś pan ogłupiał.
Halo! No ja się, się uchlał, no.
To kielec, to co?
Dawaj.
Dawaj pan. O!
Zbyszek, czy czy nie? Dawaj go! O!
Tak? Czekaj. O, czekaj, czekaj. Ups, stój. Targaj go.
Co, czy? Tu, tu, tu. O tak.
Daj go na plecy, bo się jak tu się tak go kładzie. O, tak, nogi mu musisz dać tu, żeby były wyżej.
O, cholera, no.
No i chłopcy, teraz reanimacja.
No tak, reanimacja.
Nie, no przecież żeście go dali, że ma być usta, usta, nie?
Nie, Andzia, tak też jest dobrze. Dobrze, dobrze, no.
No.
No jak to, przecież pół godziny żeście mi tłumaczyli, że usta, usta jest najlepiej.
No tak, Andzia, ale w tym przypadku wiesz, nie?
Ty, musi być usta, usta, bo inaczej się pomyśla, że z tymi dziołchami żeś...
Dobra, Andzia. Dobra, proszę cię, no nie wrzesz na mnie. No trudno.
Ratuj człowieka, tempo.
Zbyszek,
Bercik, no naprawdę mi bardzo przykro.
nie chcesz ty tego zrobić.
Przykro mi, Bercik.
Najdroższa!
<laughs>
Pierunie, hała, co za ślimok? Co on robi?
Ukochana moja, kocham cię!
A, widzisz, Andzia, tak się nazywa wdzięczność za uratowanie życia.
Ale puść pan, panie ślimok!
I tak już jesteś moja. W naszych stronach jak chłop pocałuje, może wziąć za żonę.
Ała! Ała, ała!
Panie Ślimak, to, to mój kolega, puść pan, no.
No i panie Bercik, będziesz pani ślimokowa.
Najdroższa, chodź! Przed nami pierwsza noc!
A, ale ja go nie chcę. Ja go nie chcę. Andzia, Zbyszek, ratujcie, ja go nie chcę. Nie, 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 nie. Nigdy za niego nie wyjdę. Nie chcę go. Andzia, no ratujcie mnie. Róbcie coś, no. Ja nie mogę z nim iść. Andzia, Zbyszek, panie Ślimok, nie chcę was. Nie, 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 nie. Andzia, nie, Zbyszek, nie, nie. O, o, Andzia, ale ja mam syna. Śniło mi się, że jest babą i że wyszł za mąż za sołtysa Ślimoka. Andzia, Andzia, słyszysz?
Co? Co się stało, kochanie?
Nie, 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 Zbyszek, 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 Zbyszek.
Co się tak drzesz? Co jest?
Czy ja jest żoną Ślimoka?
Co takiego?
Powiedz mi, czy ja jest żoną Ślimoka?
Co ty bredzisz?
Co robi Ślimok w moim łóżku?
A, ślimo.
No?
Co, nic nie pamiętasz?
No pamiętam ino, że był ślub.
Jaki tam znowu ślub, no. Wyciągnęliśmy ślimoka z wody. Nie pamiętasz?
No, no i co?
No i co? I on nam z tej wdzięczności postawił flaszkę, a potem była balanga.
A znaczy, że to nie było wesele.
No skąd? A że był niezły, to się uwalił do waszego łóżka, potem ty się uwaliłeś, też byłeś niezły.
A Andzia?
Co Andzia? Andzia śpi na górze w drugim pokoju.
O, to całe szczęście. Całe szczęście, znaczy żadnego ślubu nie było.
Nie było żadnego ślubu, możesz spać spokojnie.
O, dobra, Zbysiu, no to śpi, śpi, śpi.
No cześć, Besiu, cześć, cześć.
O. Zbyszek, może jest przewrażliwiony, ale...
Co tam znowu? No mów, mów.
Ale nocy poślubnej też nie było, co?
Na Górnym Śląsku całymi dniami bieli hanysy się z gorolami. Z pyska szło poznać, kery jest kery, bez to się prali jak Indianery.